Siema, ludki. Nadal tutaj jestem. Odcinek 7 Głupich Pytań. Dzisiaj miał być wywiad ze Stevenem Tollem, twórcą Slockit i The DAO. The DAO to zdecentralizowana autonomiczna organizacja, która w ostatnich 7 dniach zebrała 17 milionów dolarów i wszystko wskazuje na to, że pobiją rekord świata w finansowaniu społecznościowym ustanowiony przez Pebble 2, czyli 22 miliony dolarów. I The DAO próbuje stworzyć bardzo ciekawy projekt, o którym Stefan opowie Wam w sobotę o godzinie 14 polskiego czasu na żywo na YouTubie. Będę z nim robił wywiad. Mam nadzieję, że nic mu nie wypadnie do tego czasu. A jako że już byłem gotowy na nagrywanie, to dzisiaj nagram odcinek, który chciałem nagrać już jakiś czas temu, czyli 5 powodów, dla których powinieneś rozważyć zakup Bitcoina dzisiaj. Pierwszy powód to halving. Co to jest, nie? No jeżeli ktoś z Was nie wie, jak działa Bitcoin, to w skrócie powiem. Mianowicie halving odbywa się co 4 lata w sieci Bitcoin. Kiedy twórca Bitcoina, Satoshi Nakamoto, stworzył go, co 10 minut do sieci trafiało 50 nowych bitcoinów. 4 lata później zostało to przepołowione i aktualnie do sieci trafia 25 nowych bitcoinów co 10 minut. I najbliższy podział odbędzie się w lipcu i będzie wtedy co 10 minut do sieci wpływać 12,5 nowych bitcoinów. Zapytacie się, no dobra, dlaczego to jest argument, żeby kupić bitcoiny? Wyobraźcie sobie wobec tego, co by się stało, gdyby na rynku złota nagle z dnia na dzień podaż złota spadłaby o połowę. Popyt cały czas taki sam, a podaż spada o połowę. Po poprzednim podziale Bitcoina przez Bitcoin wzrósł z 13 dolarów do ponad 1000 dolarów za sztukę. Co się stanie przy tym podziale w czasie najbliższego pół roku? Nikt nie wie. Ale jeżeli spada podaż, a popyt jest cały czas taki sam, to według zasad podstawowej ekonomii można by się domyśleć, że cena pójdzie w górę. Drugi powód to development. Co to oznacza? Mianowicie trzeba przyznać, że Bitcoin nie jest dość wydajnym systemem transakcyjnym, bo średnio w praktyce wygląda to tak, że Bitcoin obsługuje około 4 transakcji na sekundę, co w porównaniu do Visy czy Mastercarda, czy nawet PayPala to jest daleko za murzynami.
W każdym razie sieć, społeczność programistów wypracowała ciekawe rozwiązania. Pierwszym z nich jest Segregated Witness, który pozwolił uporządkować to, co znajduje się w każdym bloku transakcyjnym i lada dzień będzie to rozwiązanie wprowadzone, co pozwoli zdecydowanie usprawnić sieć. A do tego na koniec tego roku planowane jest wprowadzenie tak zwanego Lighting Network, czyli błyskawiczna sieć, która pozwoli zeskalować Bitcoina do niewyobrażalnych ilości transakcji. Wręcz to jest PayPal czy Visa po prostu uklękną. Więc dlaczego mówię, że development jest ważny? Ponieważ Bitcoin z dnia dzisiejszego, gdzie jest w stanie obsłużyć tylko 4 transakcje na sekundę, na koniec roku ma obsługiwać nieograniczoną praktycznie ilość transakcji na sekundę. Nie było takiego systemu transakcyjnego nigdy w historii, a takim właśnie będzie Bitcoin. Powód trzeci. Debata. Na koniec kwietnia w Parlamencie Europejskim w Komisji Rynku Wewnętrznego i Ochrony Konsumentów powstał niezwykle pozytywny raport na temat Bitcoina i innych kryptowalut. Mianowicie na tyle pozytywny, że aż 31 głosów było za, a tylko 2 były przeciw. Raport został skierowany do Komisji Gospodarczej i Monetarnej, która ma teraz pracować nad jakimiś lekkimi regulacjami, które obniżą strach zwykłego Kowalskiego, a jednocześnie nie zablokują dalszego rozwoju tej technologii. W raporcie stwierdzają, że wirtualne waluty takie jak Bitcoin są jedynym poza gotówką środkiem transakcyjnym, który pozwala na natychmiastowe rozliczenie transakcji. To znaczy, że są lepsze od gotówki, że Bitcoin to innowacyjna technologia, której nie należy przeregulowywać. Stwierdza również, że nie istnieją dowody na to, by potwierdzić, że Bitcoin jest szeroko używany w świecie przestępczym, a do tego celu zdecydowanie częściej używana jest gotówka. Zauważono również, że możliwość śledzenia przepływów finansowych w Bitcoinie jest zdecydowanie wyższa niż w przypadku gotówki, co sprawia, że jest ona zdecydowanie bezpieczniejsza niż wspomniana wcześniej gotówka. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ jeżeli rozmawia się o Bitcoinie na poziomie Parlamentu Europejskiego, to znaczy, że jest to poważny temat, do którego należy poważnie podejść i czas, żebyście się w końcu tym zainteresowali. Kupcie Bitcoina i trzymajcie i zapomnijcie, a na pewno na tym dobrze wyjdziecie. Powód czwarty. Adopcja. Nie chodzi mi tutaj, żebyście zaadoptowali małego bitcoina, ale chodzi mi o to, że w coraz większej ilości miejsc można płacić bitcoinami, ale obsługa bitcoina jest coraz prostsza. O czym mówię? Na przykład największa platforma gier w internecie o nazwie Steam udostępnia swoim klientom płatność bitcoinami. To znaczy, że nawet ludzie w zachodniej Afryce mogą grać w ich gry, ponieważ transakcje można dokonać bitcoinami.
Do tego rząd Japonii stwierdził, że bitcoin to legalna waluta, którą można nawet opłacać tam podatki. Do tego giełda Bitstamp jako pierwsza w historii otrzymała od Komisji Nadzoru Sektora Finansowego otrzymała licencję instytucji finansowej, co oznacza, że jest całkowicie zgodna ze wszystkimi regulacjami w Europie i wszystkie banki, instytucje finansowe czy fundusze inwestycyjne mogą spokojnie, z lekkim sumieniem kupić tam bitcoiny. A uwierzcie mi, jeżeli cena pójdzie w górę i włączy się ludziom chciwość, to każdy fundusz inwestycyjny będzie chciał mieć w swoim portfolio bitcoiny. I taki mały spoiler. Od razu chciałbym przeprosić prezesa największego procesora płatniczego w Polsce, pana Lecha Wilczyńskiego, za mały spoiler. Mianowicie w tym tygodniu rusza możliwość wypłacania bitcoinów z bankomatów sieci Euronet. Masz bitcoiny? Możesz je wypłacić w bankomacie. W złotówkach oczywiście. Dlatego nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście wy w końcu zaadoptowali sobie małego bitcoina. Powód piąty. Ponieważ bitcoin jest po prostu lepszy. Lepszy od istniejących walut, od istniejącego systemu transakcyjnego. Nie przebija go żaden PayPal, żadne banki. W transakcji bitcoinowej jesteście tylko wy i sprzedawca. Nikt nie może powstrzymać tej transakcji, nikt nie może wam zabronić zrobienia tej transakcji. Mało tego, możecie przelać pieniądze w każde miejsce na ziemi, tak jak wysłać maila. A uwierzcie mi, jeżeli ktoś z was robił kiedyś przelew zagraniczny, to w obecnym systemie to jest jak krew z oczu, nosu i uszu po prostu zrobienie tego przelewu. Robienie przelewu do Afryki, do Azji potrafi trwać 10 dni, a kosztować kilkanaście dolarów, co jest w ogóle niezrozumiałe, a przesyła się tylko informacje. W Bitcoinie trwa to sekundę, opłaty są tysiące razy mniejsze niż w bankach i jest to całkowicie bezpieczne i każdy, kto ma internet na świecie, nagle może mieć udział w tym ogromnym systemie finansowym, jakim jest Bitcoin. Wiecie co? Pewnie część z Was, ludzi, którzy siedzą teraz i oglądają mnie, to są ludzie, którym zależy na tym, żeby był pokój na ziemi, żeby Afryka w końcu przestała być odłączona gospodarczo, czy biedne kraje Ameryki Południowej. Ja Wam powiem jedną rzecz. Jeżeli chcecie, to powinniście zacząć używać Bitcoina. Dlaczego? Ponieważ Afryka i kraje Ameryki Południowej są odłączone bardzo często od systemów bankowych. Zawsze problemem jest logistyka i finanse, jeżeli jakieś kraje są poza, tak naprawdę na marginesie przeżycia.
Uwierzcie mi, dzisiaj dzięki Bitcoinowi każdy może mieć dostęp do takich samych instrumentów finansowych na całym świecie. Wystarczy mieć internet. Dlatego Bitcoin wprowadza całkowitą równość pomiędzy konsumentami i sprzedawcami. A mógłbym mówić dużo na ten temat, ale powiem tylko tyle. Słuchajcie, widzimy się w sobotę na wywiadzie ze Stevenem Tollem. Mam nadzieję, że nic mu nie wypadnie. Lajkujcie, subskrybujcie. Fajnie by było, jakbyście też skomentowali, co myślicie na ten temat. Oczywiście możecie mi wytknąć wszystkie błędy, ale ja wątpię, żeby mi się tam jakiś trafił. Do tego co, w opisie będzie adres bitcoinowy, na który możecie przelewać jakieś napiwki. Fajnie by było, jakbyście mi wysłali, bo chciałbym troszkę sprzętu nazbierać, żeby to wszystko wyglądało coraz bardziej profesjonalnie. No i na koniec, jak zawsze, kupujcie bitcoiny.